Siemano, jesteśmy na driftingowych Mistrzostwach Polski, pierwsza runda, Furia w nowej odsłonie. Mogliście to widzieć w poprzednich odcinkach na pierwszych treningach w tym sezonie. Dzisiaj i w tym roku mamy matowe oklejenie, które moim zdaniem bardzo fajnie siedzi na tym aucie. Mamy pierwszy przejazd treningowy na Słomczynie za sobą, nowe regulacje, mamy nową, troszkę mniej przyczepną oponę z tyłu. Dodatkowo na tej rundzie sędziowie kazali nam jechać minimum na 1,5 bara, więc to zupełnie zmieni stawkę i jazdę, a to jest naprawdę dużo w drifcie. Teraz zapraszam Was na pierwszy przejazd po torze, no i wracamy.
Cały pierwszy przejazd byłem spotterem, dlatego nie ma nagrania z toru.
Grzejemy maszynę. Za chwilę drugi trening, kluczowy, bo na pierwszym trochę przestaliśmy tutaj, więc musimy teraz jeszcze połapać sobie parę poprawek i no będzie dobrze. Będzie. Widziałeś? Jak gwizda? Turbo?
Aha, turbo gwizda!
Dobra, druga sesja treningowa. Lecimy z tym po 100 punktów.
Okay.
No i jesteśmy po drugiej sesji treningowej. Myślę, że bardzo udana. Co prawda jest wietrznie i cały czas troszkę zmienia się temperatura. Udało mi się poskromić moją prawą stopę, żeby furia nie zjadała naszych opon z klasy semi-pro. No i w miarę udało się znaleźć fajną linię przejazdu, także się cieszę. No i co? Na dzisiaj koniec. Czekamy na jutrzejsze kwalifikacje. Widzimy się. Furia spełnia drugą funkcję. Grill. Pod spodem jest kolektor i się ładnie tutaj już podgrzewa. Zaraz będę miał obiadek. Zasłużony po treningach. A, już pachnie, już pachnie. Poranny trening, jak zwykle niewyspany przez to, że o 8 już trzeba jeździć, no ale co zrobić? Wolałbym się... Nie, nie wolałbym chyba wylegiwać się w łóżku. <laughs> Daniela, sprawdziłeś ten wyciek oleju z silnika? Widziałeś? To jest mechanik, jak zawsze jest. No i generalnie za chwilę wyjeżdżamy na kwalifikacje, więc postaram się dać siebie jak najlepszy przejazd. No i trzymajcie kciuki, bo od tego zależy, jak się ustawi drzewko do niedzielnych finałów.
Back to the base. Back to the bass.
Semi-pro, jest tu Bartosz
Ostałowski za kierownicą BMW 92, która nazywana jest Furią, w tym roku sponsorowane przez Intercars, Q-Service, Castrol i dołączył do niego także nowy sponsor, marka Match Trader. No i teraz zobaczymy, jak poradzi sobie na nowych oponach na tej, no bądź co bądź wymagającej trasie, którą mamy na Autodromie Słomczyn. Wczesna inicjacja z takiej bardzo ładnej ryby, tak z masy zainicjował. Jedynka zaliczona, teraz wpada w duży kąt Bartek Ostałowski bez dociągnięcia ręcznym na zonie 2. Trójka po krawędzi toru. Bartek Ostałowski trzyma ten gaz bez żadnej korekty. Jesteśmy na czwórce. I kto wie, czy jest szansa na pierwszą dziewięćdziesiątkę. Tutaj minimalnie za szeroko na piątce i na szóstce też praktycznie perfekcyjnie. Słuchajcie, dajcie duże brawa tam dla Bartosza Ostałowskiego za tak zwany unchaseable. No ale tu widać, jak pięknie pracuje ma. No i za coś zostało jednak odjęte. Linia 26, punktów 69. No i wracamy do tego, że bardzo się cieszę, że sędzią nie jestem. <laughs> Został Bartosz Ostałowski jako ostatni zawodnik zamykający teraz kwalifikacje klasy serii. No a my trzymamy kciuki, żeby tych punktów było więcej, tak charakterystycznie ustawiony w ogóle z boku Bartosz Ostałowski tego przejazdu, żeby na pewno nie mieć tam problemu z ominięciem szykany. Inicjacja zmieniona względem pierwszego przejazdu, nie było tej podwójnej ryby, teraz duży kąt do zony drugiej, delikatnie odhamowanie ręcznym na zonie drugiej już bardzo dobrze, zona trzecia zaliczona od linijki, jedzie Bartek Ostałowski, dużo dymu, duża prędkość, czwórka złapana i teraz bez dociągnięcia ręcznym, troszkę szeroko, ale jest dobrze i jest zona szósta zaliczona, no bardzo dobry przejazd Bartka Ostałowskiego, punkt. Będzie więcej też zwrócił uwagę na podwójną inicjację przejazdu. Tak przynajmniej mi się wydaje. Mam 81 punktów, więc tak. Tutaj Drugie miejsce.
Drugie miejsce. Lecimy do Bartka, któremu udało się osiągnąć drugie miejsce w kwalifikacjach. Ej, brawo!
Siema, siema, hej.
Ładnie to zrobiłeś.
Słuchajcie, w pierwszym przejeździe sędziowie mnie troszkę wystraszyli, dali 60 chyba 9 punktów, więc tak się zastanawiałem, ojej, ojej, coś jest nie tak, to nie jest Bartek na Słomczynie. Ale już na drugim przejeździe mówię, dobra, to muszę tutaj zaakcentować ten przejazd, pokazać, że jedziemy pełnym gazem, żeby sędziowie nie mieli wątpliwości. No i już było dużo lepiej. Drugie miejsce, 80 punktów. Też troszeczkę niedosyt, bo chciałem takie 86, 90 bardziej celowałem, ale jest ok, zadowolony, także czekamy na jutrzejsze finały, no i oczywiście też będzie ogień. Odwiedziła nas ekipa z Politechniki Krakowskiej. Jak śledzicie nasze profile, to wiecie, że od niedawna współpracujemy. Panowie, jak się wam podoba na driftingowych Mistrzostwach Polski?
Bardzo fajnie, dużo ciekawych autek, przede wszystkim fajna atmosfera i poszerzamy swoje kompetencje, swoją wiedzę. Tutaj też mamy chłopaków u ciebie w zespole, więc się rozwijamy cały czas.
Tak. Adrian jest z nami cały sezon, znaczy cały sezon, w sumie cały <laughs> sezon, bo dopiero się zaczął, więc na razie cały. Też nas wspiera, no i będziemy na pewno wyciągać wnioski i myśleć, co możemy poprawić w naszej furii, żeby jeszcze lepiej jeździła. Jedziemy, słuchajcie, na zdjęcie grupowe, całym tutaj, o skurczysyn.
70 załóg na tych zawodach, właśnie mieliśmy grupowe zdjęcie, wyglądało to super. Niedziela, 8 rano, dzisiaj właśnie będzie rozwiązanie zagadki, kto wygra klasę, więc wkrótce rozpoczynamy finały, jeszcze tylko szybko trening i lecimy.
Godlewski z nami. No i jak te opony w tej klasie oddają?
Zaprezentował Michał Godlewski, dlatego werdykt poszedł w jego stronę. A my już szykujemy się do kolejnego przejazdu. Będzie to przejazd Bajran w wykonaniu Bartosza Ostałowskiego, który wczoraj w kwalifikacjach zajął miejsce drugie. Bardzo dobra dyspozycja Bartka Ostałowskiego, który w tym roku wspierany jest przez Intercars Q Service i Match Trader. No i widać, to wsparcie pomaga. Można powiedzieć, że dodaje skrzydeł. I zaczynamy Bajran. Ja myślę, że też tutaj będziemy świadkami takiego pełnego przejazdu. Od razu duży kąt po inicjacji. Zaliczona pierwsza zona. Nie będzie oszczędzał tutaj opon Bartek Ostałowski. Druga zona też wypełniona. Teraz auto ustawione w kąt do zony trzeciej. Zaraz będzie na zonie czwartej. Już było widać po zonie trzeciej, że będzie dobrze to wyglądało. Jesteśmy na piątce, auto już odhamowane i kończymy tą trasę zoną szóstą.
Dla obecnych tutaj w języku polskim. Tak jak wspominaliśmy, bardzo trudny do oceny przejazd, gdzie tych błędów było dużo. Dużym faktorem był ten wyjazd dwoma kołami Michała Godlewskiego poza trasę. Dodatkowo ten odstęp, który był między zawodnikami, też był duży. Split decision, czyli podział decyzji sędziów. Jeden sędzia powiedział nawet, że może być to one more time, czyli przejazd powtórzony dwóch sędziów za Magdą Malaczyńską, dlatego też Magda przechodzi dalej. Dziękujemy za wyjaśnienie, jest to bardzo fajne dla nas właśnie, że mamy ten wgląd w sposób myślenia sędziów.
Tak, dokładnie wiemy, co tam się wydarzyło. Dzięki, Przemek, za to podsumowanie. A my szykujemy się do kolejnego przejazdu. Tam na starcie już gotowi Bartosz Ostałowski, który będzie liderem i będzie gonił go Wojtek Goździewicz. To mógł być przejazd na etapie top 4, może nawet finału, ale zaczynamy. Taka mocna inicjacja ze strony Ostałowskiego, blisko jest tam Godlewski. Ostałowski na pierwszej zonie, ładna przekładka na zderzaku ze strony Goździewicza. Lecimy do zony drugiej. Jest gdzie być tam powinien Bartosz Ostałowski, bardzo blisko, natomiast Wojtek Goździewicz. Jesteśmy już na zonie czwartej, ta wypełniona przez Ostałowskiego. Jeszcze raz przekładka na zderzaku, co teraz robi Wojtek Goździewicz i za moment będziemy mieli finish. Jeszcze jeden atak ze strony Goździewicza, przejeżdżają niemalże sklejeni przez metr. Czyli starcie, przypomnijmy raz jeszcze, Bartka Ostałowskiego z Wojtkiem Goździewiczem.
Myślę, że obaj zawodnicy mają powody do zadowolenia po pierwszej części tego przejazdu. My trzymamy rzecz jasna bardzo mocno kciuki równo za jednego, jak i drugiego. I za moment w roli lidera Wojtek Goździewicz, jako goniący Bartosz Ostałowski. I co, trzymamy mocno kciuki, takie nerwowe sekundy oczekiwania, nim zapalą się zielone światło. Tam jest już nasz startowy Marcin Misiura i przechodzimy do rywalizacji. Nie ma mowy o falstarcie, nie było strajku. Goździewicz z przodu, goni go Ostałowski. Inicjacja obydwu kierowców od razu bardzo blisko. Jest tam Wojtek Goździewicz, troszkę zostaje z tyłu Bartek Ostałowski, ale on będzie w stanie zaraz nadgonić Goździewicz. Dobrze w drugiej zonie, bardzo blisko jest Ostałowski, świetny atak Ostałowskiego, chociaż tworzy nam się separacja, nie tak blisko teraz Ostałowski jak wcześniej był Goździewicz. Zona czwarta zostaje troszkę jednak Bartek Ostałowski z tyłu, a Goździewicz świetnie jedzie swoje. Zona szósta jeszcze pogłębia kąt i mamy koniec tego przejazdu. Oczywiście dajcie im tam duże brawa, niech oni was usłyszą. No ale jednak ta separacja była widoczna, też agresywniejszy wcześniej w chase'ie był Wojtek Goździewicz. Poczekajmy rzecz jasna na werdykt sędziów, natomiast myślę, że no możemy przewidzieć, kto w tym przejeździe potencjalnie może zostać zwycięzcą. Oczywiście tego nie mówimy, bo nie jesteśmy od sędziowania.
Za szczęście nie jesteśmy od sędziowania.
Całe szczęście, to już było, słuchajcie, to już było za dużo.
To jest bardzo trudna praca i bardzo odpowiedzialna.
<laughs> To już by było za dużo. Tak, bardzo odpowiedzialna.
Tutaj podoba mi się bardzo to, zaraz usłyszymy werdykt.
Tak, i mamy już werdykt. Wojtek Goździewicz przechodzi dalej i to on jest trzecim z czterech kierowców, którzy trafią do top 4. Dajcie im tam duże brawa.
No i kończymy na top 8. Była naprawdę mocna walka. Dla mnie to był taki mały finał. Wojtek Goździewicz naprawdę w dobrej dyspozycji dzisiaj. A ja, no co mogę powiedzieć, no od początku, od pierwszych treningów na tych oponach nie jestem ich fanem. Musiałbym chyba zrzucić z 200 kilo z samochodu albo 300, żeby on zaczął na nich jechać i po prostu wciskałem gaz, nic zupełnie się nie działo, auto nie przyspiesza, no więc to jest naprawdę słaba <laughs> wiadomość na przyszłe rundy, bo będziemy musieli coś wymyślić. No i tak fajnie, bo przejazd jako lider bardzo równy, bardzo powiedzmy prawidłowy. Zrobiłem co mogłem, tym razem kończymy na top 8, ale w Katowicach damy do pieca i postaram się wykrzesać trochę więcej.
To jest, wiesz,
Co to jest za sprzęt? Jestem ciekaw.
stworzony tak jakiś czas temu już, pomału, pomału, wspólnymi siłami.
To mi wygląda na jakieś coś owalnego, co jest...
To jest coś owalnego, tu jest, kochany, przez ramię dla ciebie zbudowane.
Wow. To taka trochę metaloplastyka ja widzę.
To jest tak, to jest tak.
Wow. O, thank you. Dzięki wielkie. Dziękuję. Never give up, Bartosz Ostałowski, the fastest world champion in drifting. <laughs> Dzięki, dzięki, naprawdę.
To do nowej siedziby
Dzięki. No właśnie, będzie jak znalazł, kurczę.
oddajemy, musi być, bo wiesz, no to ty masz.
Naprawdę świetna rzecz.
To są twórcy tego dzieła sztuki, bo tak to trzeba nazwać. Bardzo dziękuję. No i na pewno u nas w siedzibie, tak jak powiedziałeś, zaszczytne miejsce będzie.
No, a kiedyś w ogóle zajrzymy, także nie ma problemu, odwiedzimy i wiesz.
Zapraszam, zdecydowanie. Kurczę, nie spodziewałem się takiego tutaj trofeum.
Pomysłów jest dużo, także Bartuś, dla ciebie zawsze, to jest, mówię.
To już wygrałem z takim trofeum dzisiaj.
Wygrałeś, to jest, jesteś zawsze pierwszy, także tak jak tutaj widać.
Kurczę, dzięki, dzięki, jeszcze raz, naprawdę.
No, najlepszego.